Hey there!
Hej! <laughs> Możemy najpierw poświęcić kilka sekund z tego wideo, żeby popatrzeć na mój piękny sweter.
<laughs> Co dziś? Tak. Tak.
Prawda, że jest piękny. Ma takie guziczki, serduszka.
Chciałam pokazać logo, ale nie dam rady. Nie wiem, czy będzie widać. No.
Taylor. Dzisiaj przychodzimy do Was z takim filmem, w którym będziemy gadać na temat tego, jakie seriale kojarzą nam się z książkami. Więc jeżeli na przykład lubicie jakiś serial albo film, to jaką książkę Wam polecamy?
Albo film.
Mam tutaj taką listę ściągę.
Dobrze, bo już nie pamiętam, co pewnie to gadałyśmy, bo to ustalałyśmy, ale już tak mało pamiętam.
No. I w ogóle mamy też pomysł, żeby zrobić taki film na takie niedocenione seriale, czyli seriale, które my bardzo lubimy, a one nie są takie popularne.
Tak. No na pewno taki też leci.
Więc taki na pewno też zrobimy. Nasza pierwsza taka para skojarzeń to dwa seriale i wiele książek w zasadzie.
No tak, czyli serial The 100, The 100 po polsku.
Tak. To po polsku.
The 100, no 100, chyba jest The 100 po polsku, nie?
<laughs> Tak. No.
Który opowiadamy najpierw, o czym jest?
Tak, znaczy zaraz możemy przejść do tego. I drugi serial obok, The Society.
A. No, który kurde Netflix wycofał, mimo że mi się wydaje, że dużo ludzi oglądało ten serial.
Też tak mi się wydaje.
I oni nie zrobili drugiego sezonu, co było moim zdaniem żałosne.
Zgadzam się.
<laughs> Musiałam to powiedzieć, dobrze, tak?
No, zgadzam się. I ten serial, a do tego łączymy w parę to z książkami takimi dystopijnymi, typu Niezgodna, trochę Igrzyska Śmierci,
Igrzyska Śmierci. O, jeszcze może to takie o tym, co ten ziomek jest głównym bohaterem, co ty czytałaś, a ja nie.
Legenda.
O, Legenda.
Tak, to też na pewno. I taka książka, której akurat żadna z nas nie czytała, ale wydaje mi się, że brzmi mega podobnie, więc jeśli czytaliście, to dajcie nam znać, czy faktycznie jest podobna. I to jest seria Gone. Ja bym bardzo chciała to przeczytać, ale to jest taka seria, która jest w ogóle niedostępna. Już teraz bardzo ciężko ją kupić. I nawet jak widziałam w antykwariatach, to są takie drogie ceny tych książek, więc akurat nie czytałyśmy tego, a bardzo bym chciała. No i teraz powiedzmy jakby co, o czym są te rzeczy może?
Tak, no bo może ktoś nie zna tego serialu, bo mi się wydaje, że The 100, nie wiem, czy on się nie znajdzie na naszej liście seriali niedocenianych, bo ja mam wrażenie, że to nie jest wcale taki znany serial.
No.
Mi się wydaje, że on nie jest popularny.
No, może tak być.
Ogólnie motyw jest taki, że akcja się zaczyna w kosmosie, bo Ziemia nie była zdatna do życia, no coś takiego.
Życia. Mhm.
No ale chcą sprawdzić, czy może już po x tam latach, nie wiem ilu, może już nagle uda się żyć na tej Ziemi. I zsyłają 100 młodych osób, <laughs> dzieci, no młodzieży takich w okolicach, tak.
Przynajmniej w okolicy 16, bo tam jeszcze jest tak, że tam bardzo były takie surowe przepisy w tej stacji kosmicznej i jeżeli ktoś dokonał przestępstwa i miał powyżej 16 lat, to był po prostu wywalany z tej stacji, w sensie wrzucany w kosmos, więc no wiadomo.
W kosmos.
No i ci szesnastolatkowie wszyscy byli przestępcami. Oni dokonali jakiejś tam zbrodni jakby w ramach tego prawa, które tam było, nie? I żeby właśnie ich nie... to dali ich na ziemię, żeby sprawdzić, wykorzystać ich do tego, żeby sprawdzić, czy ta ziemia jest zdatna. No i oni zjeżdżają na tę ziemię, zlatują z kosmosu, no i się okazuje, że nie dość, że ta ziemia jest zdatna do życia, jest piękna, po prostu zielona i zarośnięta, jest mnóstwo roślin i zwierząt, to jest zamieszkiwana przez kogoś, dokładnie.
Nie są tam sami.
No więc właśnie to jest taka historia, że mamy młodych ludzi, którzy muszą walczyć trochę o życie, o przetrwanie, ale też trochę walczyć z rządem, z polityką, z tym, jak ten świat wygląda.
O życie, o przetrwanie. Mhm. No to ma jednak chyba z 7 sezonów, więc tam się dużo dzieje po drodze.
Tak, i często ci młodzi ludzie po prostu są angażowani w to, żeby gdzieś tam zajmować te miejsca polityczne, że stają się, jest jakaś taka silna bohaterka, raczej kobieca zazwyczaj, tutaj też jest Clarke, ona też jest taką silną bohaterką, która staje się takim przywódczynią całego stada.
No i jest Bellamy. To jest to jedną rzecz, o której muszę powiedzieć o The 100, że to, że oni nie byli razem, to, no to jest duży spoiler, trudno, ale nie byli razem, ale na całe szczęście, że oni są razem w normalnym życiu, jako aktorzy, wzięli ślub potem.
<laughs> To jest duży spoiler. <laughs> Ci aktorzy, no.
To mi wynagrodziło to.
No, to prawda.
Ja mogę sobie wmawiać, że Clark i Bellamy byli razem.
No. Także w każdym razie, jeśli lubicie takie dystopijne historie, takie, które są, mają pewne rzeczy takie, no widać, że są science fictionowe elementy, ale generalnie bardziej osadzone na ziemi, w sensie w naszych realiach, to myślę, że to Wam się może spodobać.
Mhm.
Przychodzę do Was teraz z przyszłości, bo montuję ten film i pomyślałam sobie, że nie powiedziałyśmy jednej bardzo ważnej, w sumie oczywistej rzeczy, a mianowicie, że większość książek, o których mówimy, nie, źle, większość seriali, o których mówimy, miała swoje korzenie w sumie w książkach. I na przykład The 100 właśnie to jest adaptacja książki, ale my to znamy w formie serialu i jakby w ogóle jakby pominęłyśmy ten oczywisty aspekt, że jeśli lubicie daną książkę, to obejrzyjcie adaptację. Więc tak samo będzie w innych przypadkach, że po prostu totalnie omijamy seriale, które powstały na podstawie tych książek, tylko podajemy po prostu inne. To taka oczywistość, ale pomyślałam sobie, że tego brakowało, więc dogrywam z przyszłości. Zapraszam do powrotu do przeszłości.
No dobra, jedziemy z kolejną parą
Druga para to Rywalki, ta seria, którą Ty czytałaś, książek, i taki serial, który ja oglądałam, koreański.
książek. Mhm. No tak nam się wydaje, bo to jest trochę tak, że ja nie oglądałam tego serialu, a Wera nie czytała książki, więc tak z tego, co ja opowiadałam i z tego, co Wera mi opowiadała, to sobie tak to połączyłyśmy, że w sumie to brzmi podobnie.
Tak, i ten serial się nazywa Ready Steady Love. To jest serial koreański i on, uwaga, przecież ty lubisz koreańskie seriale.
No i to mnie trochę odstrasza. Ale no nie takie.
Ogólnie on ma duży poziom cringe'u. Bardzo duży poziom cringe'u. Taki, że momentami ja po prostu aż robiłam tak skip, skip, skip fragmenty. Ale generalnie wydaje mi się, że fabularnie jest to dość podobne. Najpierw powiedz ty o rywalkach, a potem ja o serialu.
Jezu, no dobra, postaram się, bo Rywalki czytałam bardzo dawno temu i czekam, aż będzie audiobook, ale chyba już nigdy nie będzie, co? Bo jakoś mi się nie chce tego czytać na nowo,
No nie wiem. Wiesz co, moim zdaniem wznawiają. Na przykład teraz wznowili ładne wydanie Igrzysk, ładne nowe wydanie jest Niezgodnej, więc może zrobią też nowe wydanie tego.
bo nie chce mi się tego czytać, ale bardzo chętnie bym sobie posłuchała audiobooka tego na nowo.
No.
No ale dobra, o co chodzi? Mniej więcej chodzi o to, że tam też jest trochę taki podział na dystrykty, jak w Igrzyskach Śmierci. No i z każdej takiej części jest tam 16 albo ileś tam dziewczyn wybieranych, znaczy po jednej z każdego miejsca, tego czegoś, nie pamiętam jak to się nazywa, żeby one biły się o księcia. No i ta, która wygra w tej grze, będzie jego żoną. W skrócie dużym mniej więcej, bo to też ma trochę tomów.
No i teraz ten serial. To jest historia taka, że się dzieje w przyszłości, gdzie 99,9% społeczeństwa to są kobiety. I tylko ten malutki jeden, no malutka część procenta to są mężczyźni. No więc w ogóle jakby jest zmieniony tam taki system biologiczny, że jakby inaczej są te kobiety zapładniane, trochę jak w Sex Misji, ale <laughs> jednak to się dzieje w Korei, to jest młodzieżowe. No, w każdym razie jest bardzo mało tych mężczyzn, no więc każdy chciałby, żeby zostać żoną takiego dżentelmena. To się nazywają, oni się nazywają dżentelmeni. No i właśnie nasza główna bohaterka jest takiej no, normalnej, zwykłej, trochę biedniejszej rodziny, bo ona jest sama, nie ma rodziców i ona się zajmuje swoją siostrą młodszą i ta siostra ją zgłasza właśnie do takiego konkursu, tak jak ty mówisz, że można się zgłosić do tego konkursu.
Mhm.
I to jest taka gra trochę jak Squid Games, tylko że się nie umiera, tylko po prostu odpada z gry.
Mhm.
I są różne takie etapy. No i jak przejdziesz przez te wszystkie etapy i wygrasz, no to wtedy możesz właśnie, nagrodą jest to, żeby zostać żoną tego jednego z tych dżentelmenów. Więc w tym sensie jest to dość podobne.
Tak. Aczkolwiek <clears throat> mi rywalki się jednak też mocno kojarzyły z Igrzyskami Śmierci, bo ona też, ta główna bohaterka miała tam takiego ziomka, trochę jak Katniss miała, jak on miał to?
Mhm.
Nie, właśnie Gale'a.
Gale?
Gale'a i on był taki jakoś, jak to czytałam, to sobie w ogóle wyobrażałam Gale'a, bo on mi jakoś taki był podobny.
Mhm.
Więc no te rywalki też trochę mają z Niezgodnej. Z Igrzysk, Boże.
Igrzysk. No ale tutaj właśnie jest tak, że sam ten pomysł brzmi spoko, jeśli chodzi o ten serial mój.
Tak.
No faktycznie to jest koreański, więc jeśli na przykład jesteście nieprzyzwyczajeni do tego typu seriali, no to one mają w sobie coś takiego, że są momentami po prostu mocno głupkowate i takie cringe'owe.
No są. Ja poleciłam mojej przyjaciółce kiedyś ten Mandaryński.
No.
Ja nie wiem, jak on się nazywa?
To jest taka wersja Boys Over Flowers, ale nie pamiętam, no.
Tak. Nie pamiętam, ale powiedziała, że było to dla niej za mocne.
No.
Nigdy nie oglądała koreańskiego serialu i jak to obejrzała, to powiedziała, że było dla niej to totalnie. Więc koreańskie seriale trzeba lubić. One mają coś sobie takiego, że są strasznie niezręczne momentami.
Tak.
Że jak chcesz po prostu się schować pod ziemię.
No więc właśnie to na pewno nie jest na pierwsze spotkanie z koreańskimi dramami, ale jeśli oglądacie i lubicie, to myślę, że Wam się to może spodobać.
No.
I sama ta historia. No i też jest to taki właśnie wątek tej dystopii, że oprócz tego, że jest ta walka, to ona też jakby, oni zaczynają się zastanawiać jakby nad podstawą tego społeczeństwa, nad podstawą tego, że dlaczego tak jest, że jakby skąd, jak to jest, że ci chłopcy wszyscy trafiają do tego miejsca, no i w ogóle jakby nad podstawami i tego, czy to wszystko jest w porządku, czy nie i czy jakby trzeba trochę walczyć o to, żeby zmienić ten świat. Więc w tym sensie to jest dość podobne. No to była nasza propozycja numer 2. Teraz propozycja numer 3. I teraz to jest Gossip Girl i seria tamten Władca Gniewu i te kolejne części.
Aha. Znaczy tutaj to ogólnie nie jest w ogóle podobne do siebie, tylko to, że mamy elitę Manhattanu i Nowego Jorku i tutaj też mamy elitę Manhattanu i Nowego Jorku. Ale teraz, żeby nie zabrzmiało tak, że ten Władca Gniewu to jest o tam grupce znajomych, którzy mają tam kilkanaście lat, potem są starsi i są sobie elitą, bo to jest zupełnie inny motyw.
Mhm. Tak. Tylko że powiedzmy, że jakby kolejne części tego Władcy Gniewu są jakby o innych osobach, więc jakby każdy, jest kilka części i każdy tom jest o innych, więc jakby poznajemy te różne wątki różnych bohaterów, ale w różnych tomach.
Tak. Tak.
A pierwszy, jakby jeden tom jest skupiony tylko na jednej parze, więc faktycznie to nie jest to samo pod tym względem. Ale trochę to się kojarzy mi osobiście, no właśnie przez to, że to jest ta elita Manhattanu, że ich zachowania są trochę takie irracjonalne, mało prawdopodobne momentami.
Nowy Jork. Tak, ale też, no nie wiem, no te takie ich eventy, gale, jakieś te, jak to się nazywa, co tam się, no, aukcje charytatywne, jak się tam...
Charities, jakieś aukcje takie aktywne, no. Awantura o kasę, <laughs> biorę po 500.
<laughs> No, niebiescy tysiąc.
No.
No, w każdym razie dzieje się na Manhattanie. No i Gossip Girl, my jesteśmy totalnymi fankami obie, a Władcy Gniewu niekoniecznie.
To prawda, zgadzam się.
<laughs>
Ale jedno, bo my tylko w sumie pierwszą część z tej serii czytałyśmy, ale słyszałam na przykład, że właśnie w drugiej części też jest taki bardzo podobny motyw, że jest tam bohater i mówi tak jak Chuck Bass, że spotkaj się ze mną na Empire State Building,
No. O.
będę czekać do tej do tej godziny. No więc moim zdaniem jest coś podobnego w tym. I też to, że są ci rodzice, oni są trochę czasem takimi czarnymi
Tak, no trochę jest. No.
Z jednej strony jedni są wycofani, drudzy ten, są różne spiski.
Tak, no Gossip Girl nikomu chyba nie trzeba przedstawiać, bo to jest bardzo popularny serial.
Tak.
Ale ten Władca Gniewu, no to tutaj nie polecamy każdemu tego. Nie jest to jakieś takie...
Nie, to na pewno po pierwsze trzeba się zapoznać z ograniczeniami wiekowymi, moim zdaniem.
No tak, no to jest trochę takie 50 twarzy Greya, 365 dni, coś w tym stylu. Trochę nam się tak kojarzyło, nie?
No, mi się nie podoba ta książka, od razu mówię.
<laughs>
Ale vibe mam podobny. Ale wiem, że dużo ludzi lubi takie te, więc może akurat komuś się to spodoba.
No trochę ma. W sensie to nie jest erotyk, jakby jako gatunek.
Nie, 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 nie.
Nie, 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 zupełnie nie, ale ma dosyć dosadne opisy scen niektórych.
I też ma bardzo takiego intensywnego bohatera.
Tak, takiego.
Ja w ogóle mam całe notatki na temat tej książki, więc to będzie osobny film.
Ma. To będzie osobny film, więc zakończmy.
Tak.
Lecimy dalej z kolejną propozycją.
Kolejna propozycja to tam, Na noże ten film i The Inheritance Games.
Mhm.
Co o tym myślisz?
Tak. No tak, tak. No tutaj jest i walka o spadek.
Mhm.
No i w sumie tyle. Ale <laughs> nie, no nie no.
<laughs> Też jest zagadka.
Jest.
Jest motyw zagadki moim zdaniem. To też jest w sumie ważny.
Jest motyw zagadki, jest jakby motyw taki tego, że to się dzieje w domu.
Mhm.
No nie?
Tak.
W tym domu konkretnie. I ja w ogóle na początku, jak ty mi mówiłaś o tym, żebym sobie przeczytała The Inheritance Games, to ja myślałam, że to będzie takie, bo ty mówisz, że tam są jakieś takie zadania, robią coś tam, ale ja myślałam, że jakby to jest taka serio gra, że każdy musi wykonywać jak taki Squid Game, nie?
Tak. Tak.
Totalnie nie, no po prostu tam jest zagadka i oni coś tam muszą robić, ale to nie jest to samo.
Ale właśnie też jest ten motyw moim zdaniem zagadki właśnie podobny w tym Na noże, że to jest jakby próbują dojść do tego, dlaczego ten dziadek zostawiał w spadku.
Tak.
W sensie jakby o co chodzi.
Tak.
Dojść do tej historii, więc to jest podobne.
Tak.
I też moim zdaniem tutaj warto powiedzieć, że jeżeli na przykład lubicie Agatę Christie i jej książki, to też Wam się spodoba w ogóle i właśnie Na noże. I ta kolejna część to się nazywa Glass Onion.
O no. Glass, a nie Golden?
Glass Onion.
A, myślałam, że Golden. Ale to był też bardzo fajny film.
Tak, i to jest bardzo moim zdaniem podobne, że mamy tego detektywa, on jest taki bardzo charakterystyczny, jest jakaś zagadka, on...
No. Jest bogaci ludzie, albo tacy, którzy chcieliby zostać bogaci, bo to też jest ten motyw takiego, no jednak jakiejś dużej sumy pieniędzy, no nie?
Tak.
Fortuny.
Tak, no mi się bardzo kojarzą, tak, mi się to bardzo kojarzy właśnie ze sposobem pisania Agaty Christie.
Tak.
Ja w ogóle na początku myślałam, że to jest jakaś taka współczesna adaptacja jej książek, a nie jest.
No.
Więc jeśli lubicie, to na pewno Wam się spodobają. Musicie to obczaić, bo to jest właśnie ten też Daniel Craig, który gra tego detektywa, on jest bardzo
Tak, no jest bardzo fajne to jest, bo to jeszcze, no nie wiem, może to niektórych zniechęcić i ogólnie mnie by zniechęciło to, co teraz powiem, ale nie zniechęcajcie się, bo to jest też bardzo śmieszne.
<laughs>
W sensie to jest trochę, ma być takie też jednocześnie zabawne, trochę ala komiczne.
zabawny, no. To prawda.
Ale to nie jest komedia, bo my nienawidzimy komedii.
Prawda.
Ale no. <laughs>
Aczkolwiek chociaż zaraz nasza następna para też ma element komedii w sobie, ten film.
To co?
King czwartym.
Lecimy z czwartą propozycją.
Kingsman i The Naturals.
Mhm. Jezu, kocham Kingsmana.
Ja też.
Uwielbiam Kingsmana, naprawdę mega lubię ten film. Bardzo fajny jest.
Więc najpierw powiedzmy, o czym jest Kingsman, ty powiedz, a ja powiem, o czym jest The Naturals.
Ojejku, o czym jest Kingsman?
To jest taki, no jest chłopak, który jest z biednej rodziny i nagle pojawia się,
No. No. No właśnie, tylko ja sobie nie mogę przypomnieć, czemu on się pojawia, czemu go zabierają do tej szkoły.
bo kiedyś, bo to był kolega jego ojca czy coś takiego i on dał mu po śmierci taką monetę i on, na tej monecie było napisany numer telefonu i że jeżeli będziesz potrzebować mojej pomocy, to zadzwoń pod ten numer.
A, faktycznie, tak. No, już przypomniałam. Tak. To zadzwoń.
No i on zadzwonił pod ten numer
No i w każdym razie do takiej istnieje coś takiego jak taka akademia, powiedzmy, agentów właśnie, ale nie takich agentów jak mali agenci.
agentów.
<laughs> Chociaż w sumie mali agenci to trochę dla dzieci, dziecięca wersja, dziecięca wersja.
<laughs> Trochę podobne, trochę podobne. No.
Więc jeśli lubicie dziecięce bajki, a nie kojarzycie małych agentów, to polecamy. Wiem, że jest trochę stare i to może odstraszać, ale jest mega fajne. To jest totalnie nasza bajka.
No. No.
Dobra, nieistotne. W każdym razie, no, jest taka agencja, szkoła, no nie szkoła, no ale takie miejsce, w których uczą, jak stać się agentem.
Agentem. I dokładnie to samo jest The Naturals, jakby dokładnie to samo, że jest dziewczyna, znaczy akurat ta dziewczyna nie ma jakiejś mega słabej sytuacji rodzinnej, tylko tyle, że jej, no może jednak ma słabą, bo jej matka umarła, ale jest, czyli tak samo jak twój ojciec, ale no i nie ma jakiejś złej relacji z ojcem.
No. <laughs> No.
No i ona ma taką bardzo duże wyczucie, jakby w sensie bardzo dobrze potrafi interpretować ludzi zachowania, ma takie tą umiejętność zwiększoną, że potrafi czytać ich dobrze i tak jakby profilować, to jest taka umiejętność, która się przydaje profilerom. No i właśnie pojawia się jakiś tam ziomeczek i on mówi, ej, chodź za nami do takiej szkoły bycia FBI.
Mhm.
No i ona idzie do tej szkoły i w sumie jest podobnie, że są różni ludzie, każdy ma trochę inne umiejętności, trochę lepiej sobie radzi w różnych rzeczach. Wszyscy mieszkają w takim domu, w którym się uczą, jest jakaś zagadka. Tyle tylko, że...
Kichne.
W co?
<coughs> Przepraszam. <laughs>
Tyle tylko, że w Kingsmanie jest jakiś złol. Oni walczą konkretnie z tym złolem.
No.
No w sumie w Naturalsach też jest złol ostatecznie. No, to bardzo podobne.
No to są podobne, więc jeśli Wam się podoba taki vibe agentów i w ogóle, no to polecamy.
Mega są podobne. Tak, wydaje mi się, że Kingsman jest trochę bardziej brutalny.
No bo też książka, a film, chociaż nie wiem.
No, ale też oni mają takie bardzo brutalne te zadania.
No bo też The Naturals chyba jest bardziej młodzieżówką, a Kingsman jednak jest taki dla dorosłych, bym powiedziała.
Tak. No.
Znaczy nie, no tak, no dla dorosłych.
No, więc trochę bardziej hardkorowy jest Kingsman niż Naturals, ale...
No i jeszcze troszeczkę mi się też z tym wszystkim kojarzą X-Meni, no nie? No bo to trochę też jest to, znaczy i trochę mi się X-Meni kojarzą z Naturals, The Naturals, nie czytałam The Naturals jeszcze, ale <laughs> Ale tak z opowieści, no bo oni tam mają faktycznie już takie umiejętności jakieś takie, no nie?
Mhm. Tak. <laughs> No tak, właśnie, tylko właśnie to jest problem, że pierwszy raz słyszałam o Naturalsach, to właśnie spodziewałam się takich umiejętności, jakie mają X-Meni, a to tak nie jest.
Mhm.
To jest na takiej zasadzie, że wiesz, że masz ludzi, niektórzy są bardziej empatyczni, bardziej potrafią czytać, że są tacy, że po prostu potrafią, czy kłamiesz, czy nie.
No tak. Tak, no wiem, no nie są to jakieś nadprzyrodzone czy science fiction, ale mimo wszystko według mnie gdzieś tam X-Meni też mają dużo takiego vibe'u.
Tak, masz rację.
No wiem, że tam są super bohaterowie, to jest w ogóle inny świat, ale mimo wszystko masz akademię, w których uczysz jakby, no, jest ten motyw podobny.
Tak, to prawda, to prawda. Jest ten motyw.
Więc ja na przykład bardzo nie, no my obie nie za bardzo jesteśmy fankami takich filmów właśnie Avengersi, Thor, no nie za bardzo, a X-Menów mega lubimy obie.
Tak, to prawda.
Na X-Menach byliśmy w kinie, X-Menów serio tak lubimy, lubimy. Więc właśnie wydaje mi się, że dlatego, że lubimy z kolei ten motyw takiej, tak, tej akademii.
Tej szkoły takiej, w szkoły, w której, no to prawda.
Tak, <clears throat> no.
Aczkolwiek muszę powiedzieć, że w Naturalcach oni mają mało takich zajęć typu dla szkoły, jak sobie wyobrażasz.
Mhm.
To jest jednak tak, że przez to, że każdy ma inne umiejętności, to ma takiego swojego agenta, który się nim zajmuje. Chodzą na jakieś takie misje bardziej i jakby tych elementów takich szkolnych stricte, które my właśnie lubimy, to nie ma tam za dużo.
No.
Ale i tak to jest
Nie no, odpalę to w końcu. Teraz zbierałam się do tych Naturalsów, bo cały czas coś innego wyskakiwało, ale zrobię to.
dobrze, czekamy na Ciebie w weekend.
<laughs> Czekam. No ale nie, ja się też, dlaczego mnie zniechęcają, wiesz, dlaczego mnie to zniechęca?
To jest krótkie.
Bo nie mamy innych części.
No wiem, ale za tydzień są targi w Poznaniu.
I to jest takie, no wiem.
Znaczy ja mam na czytniku jak coś, tylko po angielsku.
No właśnie.
Więc, no ale to prawda, też tak mam.
Ja nie panimaju tak dobrze, żeby czytać po angielsku.
No ja mam tak...
<laughs> Znaczy, no po prostu ja nie lubię, bo znaczy może czytać nie. Czytać to jeszcze jest okej. W sumie może jakbym przeczytała. Ja nie lubię za bardzo słuchać audiobooka po angielsku.
Dla mnie jest problem, ja lubię słuchać bardzo audiobooki po angielsku, ale u mnie jest problem taki, że ja nie lubię za bardzo się zmieniać języków. W sensie i dlatego mam problem, żeby przejść przez tą książkę drugą część, że jakby byłam w tej, jakby czytałam tę pierwszą część po polsku i teraz przechodzenie na angielski to jest takie dla mnie dziwne. W sensie tak dziwnie mi to przekliknąć.
No, no czaję. No, no. No nie wiem, jakoś seriale, żeby tak oglądać po angielsku, to spoko na luzie, ale czytać albo słuchać to już trochę bardziej to jest takie... Niby to jest okej, ale jednak łatwiej mi jest odlecieć. W sensie nawet po polsku czasami każdemu z Was się na pewno zdarza odlecieć, jak czytasz po polsku książkę, że czytasz, czytasz szczególnie lektury szkolne i nagle nie wiesz w ogóle, co się działo przez ostatnie kilka stron, to po prostu ja mam problem z koncentracją po angielsku, że czasami odlatuję.
Mhm. Dla mnie szczerze to jest dokładnie to samo, jeśli chodzi o audiobooka.
No.
W sensie, że jakby nie widzę różnicy, czy polski, czy angielski, tyle tylko, że po angielsku, bo ja słucham na przyspieszeniu, to po angielsku mogę słuchać tak na przyspieszeniu 1,30, 1,35, a po polsku 1,7, 1,8, no.
No może. Po polsku ja tak 1,7 zazwyczaj. No.
Więc trochę wolniej muszę jednak słuchać po angielsku. No to też zależy od lektora zawsze. Dobra, whatever.
Jeszcze coś mamy?
Tak, mamy ostatnią jeszcze pozycję, czyli kategoria młodzież na wakacjach.
No. Tak.
Tak bym to nazwała.
Tak, będziesz no to duża kategoria.
Ale jeśli lubicie The Summer I Turned Pretty, całą tę serię Lato, którą ja bardzo lubię i bardzo polecam, To jest taka super seria na wakacje. Nawet jak czytaliście książki, to i tak warto, w sensie nawet jak oglądaliście serial, to i tak warto przeczytać te książki, bo są bardzo dobre, bardzo szybko się je czyta.
I chyba są inne, nie? Bo ja nie przeczytałam.
Są prawie takie same.
Serio? A ja właśnie ostatnio gadałam z Igą, moją przyjaciółką, i ona właśnie przeczytała wszystkie i teraz oglądała serial i mówi, że ją irytował serial, że był inny jej zdaniem, że w ogóle że serial jest taki bardziej, że nie wiem, jakiś taki bardziej jest imprezowy, a oni tacy nie byli w książce i że...
No.
No a dobra, ale ona powiedziała, że Jeremiah i Conrad są brzydcy w serialu. <laughs>
Znaczy ogólnie myślę, że to u mnie trudno jest to mi ocenić tak obiektywnie, bo ja najpierw obejrzałam pierwszy sezon serialu, a potem przeczytałam książki wszystkie trzy.
No.
Czyli jakby już od razu jak czytałam, no to już dla mnie to byli ci sami bohaterowie, więc nie ten...
No tak. Ona mówi, że troszkę inaczej jednak.
Mhm.
Że jest trochę pozmieniane.
No więc no zobaczę.
No w przeciwieństwie do, kurde, Maxton Hall, tam jest 1 do 1. Po prostu każdy dialog, nie? Więc no.
No.
No dobra, ale wy, młodzież na wakacjach, jeśli lubicie The Summer I Turned Pretty, to <laughs>
Moim zdaniem są bardzo podobne. To obejrzyjcie The Summer I Turned Pretty. <laughs> Ale oprócz tego
przeczytajcie We Were Liars, bo to w sumie w drugą stronę też.
tak. Czytajcie We Were Liars jeszcze szybko, zanim będzie ten serial wyjdzie. Myślę, że Wam to się może spodobać. To jest taka historia właśnie no, dość podobna w tym sensie, że jest taka raczej bogata rodzina, są przyjaciele, oni jeżdżą razem na wakacje, są jakieś miłostki. Tu jest taka zagadka też, no taka...
No tylko jest zagadka. W sensie dla nas zagadka, jako czytelnika, że jest jakieś takie coś, co nie wiemy co.
Tak. No i pewna jakaś taka tego coś, co się wydarzyło w poprzedniego lata i to jest jakaś tajemnica. I tutaj jeszcze w tej kategorii też dołożyłyśmy Outer Banks jako serial.
Tak.
On jest też taki...
No też ma taki vibe właśnie letni, gdzie jest plaża i są znajomi, no nie?
Mhm. A co jeszcze myślisz, żeby dołożyć tutaj Dawson Creek? Dawson Creek, czyli Jezioro Marzeń.
No też, może trochę też. Ale to jest takie stare.
Ale ty to lubisz.
No wiem, ale chodzi mi o to, że wiesz, te kolory, no tak, no że nie każdy lubi stare seriale.
To prawda.
A to widać, że to jest stare.
Widać. I jest, myślę, że trzeba przebrnąć przez pierwsze dwa sezony, że one nie są, że to nie jest takie łatwe, żeby...
Wiesz, że nie każdy ogląda tak, że przebrnąć dwa sezony. To nie są dwa odcinki, tylko dwa sezony, które każdy ma po 20 kilka odcinków, więc...
No wiem, ale jakby ty mi to mówisz, ja odpadam na większości rzeczy, ale to akurat po prostu przebrnęłam.
Polecam wam taki serial, ale musicie najpierw przebrnąć przez 40 kilka pierwszych odcinków i wtedy będzie fajnie.
Ej, no tak, aczkolwiek no nie no, ty tak mówisz, hejtujesz to teraz, a lubisz ten serial.
<laughs> Nie no, lubię, tak. Aczkolwiek jak chciałam to zrewatchingować, to mi się nudziło.
No mi trochę też. Ale to jest fajne właśnie moim zdaniem, w sensie ja najbardziej lubię, że jak oni pójdą na studia, ta część.
No jeszcze mi się kojarzy z takich seriali, kurczę, zapomniałam, jak to się nazywa, ale taki był na Netflixie, włoski. Też tam Lato się nazywało i główna bohaterka miała ziemią, niebem.
A, 3 metry nad ziemią, niebem.
Bo ja myślałam, że to jest w ogóle ten film, serial zrobiony na podstawie tego filmu, bo jest taki film 3 metry nad niebem, ale to w ogóle nie było to samo, ale ona też była główna bohaterka i w sumie tam się ścigali, więc trochę, ale no nieważne.
Tak. Tak.
W każdym razie była główna bohaterka, się na imię ma Summer i to się dzieje we Włoszech, jest plaża, jest kolorowo, więc to też jest trochę takie, no troszeczkę taki vibe ma.
No.
Jeszcze coś takiego jest?
Na pewno, ale teraz jakoś mi nie przychodzi do głowy.
<clears throat> No.
Zastanawiam się jeszcze nad Johnem Greenem czy coś, ale chyba nie.
No chyba nie. No ale w sumie jeszcze jedną miałyśmy parę, tylko teraz trochę w bardziej mroczną stronę, że szukając Alaski i 13 powodów.
Jaką? No tak, to prawda.
Znaczy Szukając Alaski jest też serial, ale chodzi nam o, że Szukając Alaski książkę i 13 powodów.
To jest książka. Moim zdaniem mi się to skojarzyło, bo dlatego, w sensie, żeby nie zaspoilerować za bardzo, bo to jest jedna rzecz, ale mi się to kojarzy, poza tym, że klimat, szkoła, że jest jedna główna bohaterka, której poznajemy jakieś jakby takie życie, jakby relacje z różnymi ludźmi, ale też to, że właśnie szukając Alaski, jakby ta fabuła jest tak budowana, że kolejny rozdział to jest ileś tam dni przed, ileś tam tygodni przed i jakby nie wiesz przed czym.
<clears throat> No. No właśnie.
I cały czas próbujesz dojść do tego momentu.
Mhm.
No i tutaj też są te rozdziały w tych 13 powodach. Wydaje mi się, że to jest dość podobne.
Aczkolwiek ja właśnie powiedziałam, że bardziej chyba mi się Papierowe Miasto skojarzyły, ale ze względu na to, że też zostawia listę, no nie? Bo ona zostawia listę rzeczy, które on ma tam zrobić.
No, znaczy właśnie ona <clears throat> nie zostawia mu listy tak do końca. Ja readowałam to w zeszłym roku.
No.
Ona bardziej zostawia jakąś poszlakę i on myśli, że to jest poszlaka dla niego.
No.
I idzie tym sznurkiem tych poszlak, ale jak ją znajduje ostatecznie, uwaga, spoiler, to ona jest taka, what the fuck, ty tu robisz?
No tak.
A on, przecież zostawiłaś mi poszlakę.
No.
No nie, nie wiedziałam, że ktoś będzie w ogóle te poszlaki gdzieś tam faktycznie za nimi szedł.
No. No dobra, ale no tutaj ona nagrała kasety, gdzie masz 13 powodów.
No masz rację, to jest dość podobne.
No i też on, znaczy ona akurat mu zostawia faktycznie jemu te kasety. Ale no też jakby jest pokazane jej życie, są te powody wytłumaczone.
I też jest ten główny bohater.
Tak, jako męski główny bohater, który ma jakąś listę.
To prawda.
No więc coś trochę ten vibe jest podobny.
To prawda, zgadzam się, zgadzam się.
No plus dla mnie Johnny Green też jest taki, że on trochę ma taki mroczny vibe czasami.
No to prawda, on idzie w taką stronę.
Że on jest trochę, niby jest taki haha, luźne, luźne, ale trochę jest mroczny. I tak samo jest według mnie w 13 powodach, że niby jest takie a luźne, takie życie nastolatków, a jednak potem nagle jest scena, jak ona się tnie w wannie.
Mhm. Mhm. To prawda, albo w ogóle jakieś inne straszne sceny.
No ty nie lubiłaś tego. Ty w ogóle obejrzałaś wszystkie sezony?
Nie wiem. Na pewno dwa pierwsze tak, a potem to nie wiem.
No. Nie, bo jak zobaczyłaś, że jest scena, jak ona się tnie w wannie, to zamknęłaś oczka, nie?
Tak, no oczywiście.
No. <laughs>
Come on! No tak, ale no to chyba tyle z takich skojarzeń.
No, więc to tak. No.
Jak nam coś jeszcze przyjdzie do głowy, to nagramy o tym drugą część.
To nagramy drugą część. Ale same fajne książki, same fajne seriale, które tutaj wymieniłyśmy, więc prawie wszystkie polecamy.
To prawda, prawie wszystkie, bo nie polecamy Władcy Gniewu.
No.
Ale polecamy plotkary. Ale no nadal uważam, że są osoby, dla których te rzeczy będą podobne i będą chciały i im się spodoba.
Tak, wiadomo, na pewno też się znajdą osoby. Ja czasami tak mam, jak oglądam na TikToku czy gdzieś, że tam jeśli lubisz ten film, to ci się spodoba ten film, bo akurat takie bardziej mi się wyświetlały.
No.
Ja mam takie, jakby to w ogóle nie jest podobne do siebie.
No, to prawda.
Ale więc wiem, że dla kogoś może być tak, że na przykład coś, co wymieniłyśmy, to w ogóle nie było do siebie podobne.
Mhm.
Ale tak nam się kojarzy.
No, to tyle.
Pa!